Hej wszyscy przepiękni ludzie, którzy zawitali na mój kanał. Witam w grze Elden Ring. Jest to pierwsza część, którą puszczam na YouTube. Ale jak widzicie, nie jest to pierwsza część dla mnie. Gram już w tą grę pewien czas. Ale i tak to jest trochę za początkiem. Do tej pory pokonałem bodajże dwóch takich głównych bossów tylko. E, tego Margit, Upadły Omen i Lwiego coś tam, Wynaturzeńca czy coś takiego. Coś w tym stylu. I chciałem tą grę puszczać na początku na YouTube każdą, każdą część, ale potem sobie pomyślałem, że kurde, zajmie mi to chyba z trzy lata. Albo i więcej, zanim całą grę przejdę i jednocześnie puszczając na YouTube. Więc wpadłem na pomysł, że po prostu będę puszczał wszystkie moje pojedynki z bossami. I chyba jeden jest przed nami, bo jestem w... Jestem tu, w Zamku Burzowego Całunu. I no, tak jak już mówiłem, będę puszczał wszystkie moje walki, potyczki z bossami, wszystkie moje śmierci, przegrane, a będzie ich dużo. No, na razie przegapiliśmy, znaczy przegapiliście tą moją walkę z Margit i z tym lwim wynaturzeńcem. No i z paroma pomniejszymi, pomniejszymi bossami. Jednego pokonałem, e, nie tu, jednego pokonałem tu, to był rycerz bez pana i jednego pokonałem tu. To się nazywał, nie pamiętam, ale coś robił z mrozem. I tutaj był chyba jeszcze jeden jakiś. Gdzieś, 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 gdzieś. Kurde. Teraz się gubię. Gdzieś za mostem. A, tu był jeden. On był banalnie prosty. To był ten taki z, dynią, z dynią na głowie, nie wiem czy kojarzycie. No, ale tak jak już mówiłem, witajcie w grze Elden Ring w pierwszej części. Dla was, dla mnie nie. I zobaczymy, co nas czeka na dole. Bo za cholerę na pewno będzie boss. A, i tak, tak wygląda moja postać. Gram klasą nędznika, czyli najgorszą post- możliwą postaci, znaczy klasę. Bo lubię sam kształtować swoją przyszłość w tej grze jako bohatera. Dobra, bez zbędnego gadania, idziemy. Na śmierć albo na, na zwycięstwo. Po zwycięstwo. Dobra, co to jest? Ugh. Już szlak mnie wystraszyłeś. Co to szlak? Co to kuźwa jest? No za dużo temu obrażeń zadaję. Ech. Kurde, nie mogę wilków przysłać. Przyzwać. Nie. Co to nie wiem, do czego to porównać to coś? Ciekawe, czy o... O fuck. Chciałem zapytać, czy ogień mu coś robi, ale... On zieje ogniem, więc chyba nie. Ale zobaczymy. Hop. Kurde. Nie, to był głupi pomysł.
Pierdzielę. Gdzie jestem? Gdzie jestem? O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Dobra, połowa żyć mi poszło. Pierdzielę, gościu, uspokój się. Czy gościu, stworze. Au. Fuck me. Szkoda, że wilku nie mogę przysłać. Przyzwać. Czekaj, czekaj. Ej, no. Tak. To czasami tej grze rozwala, że postać nie potrafi trafić przeciwnika, który ma kurde wielkości nie z domu, nie? Dobra, flaszka, flaszka, flaszka. I... Ło, zablokowałem, kurde, nie wierzę. Dobra. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Nie bądź cicho. Jest! Uff. Poszlak. Co to jest? O, złote nasiono. To mi chyba tuninguje tą moją e, buteleczkę. Uff. Nie, nie był taki trudny. Ale był kuźwa przeogrom-, przeogromny, nie? No, nie wiem jak się nazywał. O, klucz kamiennego miecza też się przyda. Sztylet do rzucenia, bardzo się przyda. A, tu nie ma nic. No. Tak więc właśnie na tym będą polegać te części, które będę przesyłał Elden Ringa. Będą krótkie, znaczy krótkie. O ile mi się poko- uda pokonać bossa za pierwszym razem. Kurde, bałem się, że będzie drugi boss. Yy. E, co mówiłem? A, te części będą krótkie, o ile by uda mi się pokonać bossa za pierwszym razem. Wow. Pryszcz księcia śmierci. E, tak, a jeżeli mi się nie, będę, nie będzie udawało, to będę nagrywał, aż kurde mi się uda. Czyli te części mogą trwać od trzech minut do kuźwa trzydziestu minut. Ale ta akurat była krótka. No. Tak więc dziękuję za oglądanie. Kurde. Dziękuję za oglądanie mojej potyczki z tym bossem. Bez nazwy, dziwnym, strasznym, dużym. Ale udało nam się i w kolejnej części będę się męczył z kolejnym bossem. Chodź, podłubię cię w nosie. O, to on krwawi. No. No nic, dziękuję jeszcze raz za oglądanie Elden Ringa i widzimy się w kolejnej części. Słyszymy, znaczy się. Dziękuję jeszcze raz i na razie.